Dobry wieczór, witam Państwa na pierwszej części konferencji po meczu z Jagiellonią Białystok. Tradycyjnie frekwencja 9041 widzów dzisiaj zjawiło się na ulicy Kałuży. Witamy trenera gości, poprosimy o kilka słów komentarza.
No, piłka jest taka, że jak się przyjeżdża czasami do zespołu, to trzeba od pierwszej minuty walczyć. My nie zrobiliśmy tego, my dopiero po stracie bramki podjęliśmy rękawice i staraliśmy się rzucić. Na pewno popełniliśmy bardzo dużo błędów, bo nie potrafiliśmy na początku w szczególności utrzymać się przy piłce. To był nasz wielki, wielki problem. Po stracie bramki wiedzieliśmy, że będzie bardzo trudno, bo ten sezon pokazał, że tracąc pierwsze bramki nie potrafimy się podnieść, nie potrafimy później w trudnych sytuacjach się wydostać i to się dzisiaj potwierdziło. Tego bardzo żałuję, że przez cały sezon tak walczymy i gdzieś tam w tej końcówce nam zabrakło tego ostatniego kroku, no ale spróbujemy. Jeszcze teraz mamy mecz z Ruchem u siebie, spróbujemy zrobić wszystko, żeby tym meczem wygrać i zobaczymy, co zrobi się dalej. No w piłce nie ma jeszcze przed meczem, nikt nie wygrał, wielu przegrało, także może tak będzie, że gdzieś w którymś jednym czy drugim meczu będzie niespodzianka i może wtedy uda nam się tam jeszcze wydostać w tą trójkę, ale najważniejsze to, żeby u siebie teraz wygrać z Ruchem, żeby odbudować te morale zawodników, którzy przeżyli w 3 dni huśtawkę nastroju, wygrywając u siebie 4-0 z Koroną, teraz przegrywając tutaj 3-0. Na pewno wiele popełniliśmy taktycznych błędów, które uczulaliśmy zawodników, tego najbardziej szkoda, ale tak jest piłka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, poprosimy o pytania.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Czy to Jagiellonia dzisiaj zagrała tak słabo, czy Cracovia tak dobrze?
Wydaje mi się, że mecz był generalnie był ciekawym widowiskiem, w szczególności po stracie naszej bramki. No, chcieliśmy się otworzyć, chcieliśmy zdobyć tą bramkę, ale nie potrafiliśmy się przedostać. Na pewno zdawaliśmy sobie sprawę, że no nie ma też przypadku w piłce, że ktoś nagle... Cracovia jeden mecz przegrała ostatnio z Widzewem i to też wiedziałem, że to będzie na naszą niekorzyść, bo widać było, że zmobilizowani zawodnicy też chcieli udowodnić trenerowi, że to, co powiedział, jest nieprawdą i to było widać od pierwszej minuty. No, nam zabrakło tego spokoju takiego, żeby się utrzymać przy piłce, to co mówię wcześniej.
Jeszcze drugie pytanie, czy podtrzymuje pan swoją decyzję o dymisji po sezonie?
No co, akurat to nie czas na to, żeby teraz to rozważać.
Czy są jeszcze pytania do trenera? Jeżeli nie, bardzo dziękuję i zapraszam na drugą część.
Dziękuję bardzo.